Przemysław Nieścielski, witam serdecznie w INFO Płońsk. Dziś już 19 października, za nami kolejny tydzień, w którym świętowaliśmy nie tylko Dzień Nauczyciela, ale również Dzień Patrona Pracowników Służby Zdrowia. Stąd miejsce, w którym się dziś znajdujemy, bowiem remont płońskiej przychodni to największa inwestycja w służbie zdrowia realizowana na terenie naszego powiatu. Zakres prac obejmuje termomodernizację budynku, remont kapitalny z przebudową gabinetów lekarskich i pracowni, instalację windy oraz adaptację istniejących piwnic na archiwum medyczne. Budynek ma być całkowicie przystosowany do standardów europejskich, bardzo nowoczesny i wyposażony w najlepszej jakości sprzęt medyczny. Remont powinien się zakończyć w połowie przyszłego roku. Z okazji tego wyjątkowego święta wszystkim pracownikom służby zdrowia pragniemy podziękować za ich ofiarność i zaangażowanie na rzecz pacjenta. Życzymy osobistej satysfakcji z tak trudnej, ale jakże potrzebnej pracy oraz wszelkiej pomyślności w życiu prywatnym. Przejdźmy do wydarzeń z mijającego tygodnia. Tradycyjną studencką pieśń rozpoczynającą nowy rok akademicki, Gaudeamus Igitur, można było usłyszeć w czwartek 13 października w sali koncertowej Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia, gdzie odbył się pierwszy po wakacjach wykład Płońskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Gościem specjalnym uroczystej inauguracji była Małgorzata Niezabitowska.
Podniosły wieczór rozpoczął hymn Gaude Mater Polonia, który wykonali gospodarze uroczystości, chór Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Płońsku pod dyrekcją Mariusza Wrzesińskiego. Wszystkich przybyłych gości powitał dyrektor Miejskiego Centrum Kultury Artur Wiśniewski, a następnie przekazał głos wiceburmistrz miasta Płońsk, która uroczyście otworzyła nowy rok akademicki. Następnie przyszedł czas na wykład inauguracyjny, który wygłosiła Małgorzata Niezabitowska, dziennikarka i pisarka, rzecznik rządu Tadeusza Mazowieckiego. Swoje wystąpienie podzieliła na dwie części. Najpierw postanowiła mówić o swojej ostatniej książce pod tytułem Składana wanna, a w drugiej kolejności na wszelkie inne tematy interesujące słuchaczy. Dziennikarka przyznała, że zależało jej na tym, aby opisać prawdę, stąd jej podróże po parafiach, archiwach i bibliotekach w całym kraju. Informacje, do których dotarła, nie tylko opisują życie konkretnej rodziny, ale odsłaniają ciekawe tajniki historii Polski. Anegdot życia jej rodziny, jak zapowiadała Małgorzata Niezabitowska, jest bardzo dużo. Przykładem może być chociażby tytułowa składana wanna. Otóż pradziad dziennikarki, wyjeżdżając w podróże po Europie, zabierał ze sobą swoją wannę, gdyż tylko w niej chciał się kąpać, żadna inna mu nie odpowiadała. Podczas spotkania nie zabrakło również trudnych tematów, o których dziennikarka pokrótce wspomniała, a były to śmierć matki, posądzenie o współpracę ze Służbą Bezpieczeństwa i ciężka choroba. Płońscy słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku mogli zadać Małgorzacie Niezabitowskiej pytania. Najbardziej interesowała ich oczywiście praca w rządzie Tadeusza Mazowieckiego. Rzecznik pierwszego niekomunistycznego rządu opowiadała wiele różnych ciekawych anegdot związanych z kontaktami z Lechem Wałęsą, który obwiniał właśnie ją za złe stosunki między nim a rządem Mazowieckiego. Przypominała chwilę, gdy otrzymała propozycję bycia rzecznikiem rządu, a potem musiała borykać się z ministrami i samym premierem, którzy unikali mediów.
Prosiłam moich kolegów wielokrotnie, żeby szli się komunikować z ludźmi, to zawsze było nie, nie, ty to lepiej zrobisz, ja nie mam czasu, albo pan premier, pani Małgosiu, proszę mnie nie męczyć, mam wszystko na głowie, a pani mi jeszcze z tym. No i tak to było, że sama musiałam.
Swój komentarz do bieżących wydarzeń politycznych zaczęła od stwierdzenia, że to bracia Kaczyńscy podburzali Lecha Wałęsę do walki z rządem Mazowieckiego. Stwierdziła, że współczesne partie polityczne stają się towarem, który musi jak najlepiej się sprzedać.
Uważam, że Platformie należała się jednak czerwona kartka i należało przynajmniej tym rządzącym trochę pomachać palcem i powiedzieć, że bardzo wielu obietnic nie dotrzymali. Oczywiście były też powody niedotrzymania niektórych, były trudne czasy, ale zbyt wiele moim zdaniem obietnic nie dotrzymano, czy też styl rządzenia niektórych, zwłaszcza ministrów, nie odpowiadał.
Po zakończeniu wykładu słuchacze mogli zakupić książkę Składana wanna, którą jej autorka bardzo chętnie podpisywała. Tak jak każdego roku w Dniu Edukacji Narodowej w sali widowiskowej Miejskiego Centrum Kultury w Płońsku odbyły się miejskie obchody Święta Nauczyciela. Z tej samej okazji uczniowie Gimnazjum nr 2 przygotowali specjalną oscarową galę. Po czerwonym dywanie nie przeszły tym razem sławy światowego kina, ale nauczyciele, których młodzież darzy największą sympatią.
Tak jak to bywa podczas oscarowych gali, poprowadziła ją dwójka prezenterów. Natomiast wyniki plebiscytu odczytywały znane w całej Polsce osoby kultury, sportu i rozrywki. Wśród nich znaleźli się m.in. Adam Małysz, Magda Gessler, Kuba Wojewódzki, Maryla Rodowicz, Monika Brodka, Szymon Majewski, Joanna Krupa i Kaja. Oprócz kadry pedagogicznej Oscara otrzymał również burmistrz miasta Płońsk Andrzej Pietrasik. Laureat otrzymał go jednak nieco jako na zachętę. Wręczając burmistrzowi Oscara, młodzież zaznaczyła, że w szkole potrzebna jest nowa sala gimnastyczna. Wszyscy nauczyciele otrzymali od uczniów symboliczne kwiaty, a na zakończenie uroczystości życzenia złożyli jeszcze dyrektor Joanna Szczepańska, ksiądz kanonik Edmund Makowski oraz przedstawiciele Rady Rodziców. Miejskie obchody Dnia Nauczyciela otworzyła dyrektor Wydziału Polityki Społecznej Urzędu Miasta w Płońsku Katarzyna Mikołajewska, która powitała przybyłych gości. Następnie odczytała list minister oświaty Katarzyny Hall, po czym głos zabrał burmistrz Andrzej Pietrasik. W swoim wystąpieniu stwierdził, że być może sytuacja w płońskich szkołach nie jest taka, jakiej byśmy sobie życzyli, ale cięcia w budżecie są nie tylko w oświacie.
Mamy duże szkoły. Jest na pewno niełatwo jest kierować szkołą, gdzie jest kilkaset uczniów, a w wypadku szkoły podstawowej numer 2 ponad 1000 uczniów. To jest olbrzymi wysiłek i zorganizować zajęcia w oparciu o standardy, których musimy przestrzegać, jest na pewno bardzo trudno. I dzisiaj z okazji waszego święta ja bardzo wszystkim dziękuję za pracę, za wysiłek.
Życzenia nauczycielom złożyli również dyrektor delegatury Urzędu Marszałkowskiego Andrzej Kamasa, przedstawiciele kuratorium, ksiądz kanonik Zbigniew Sajewski oraz wiceprzewodniczący Rady Miasta Jerzy Krajewski. Głos zabrała również przewodnicząca Związku Nauczycielstwa Polskiego Maria Tremska, której wystąpienie różniło się od wszystkich pozostałych. Zwróciła ona uwagę na problemy dotykające polską oświatę, skrytykowała niektóre poczynienia rządu oraz władz lokalnych. Tuż przed uroczystym wręczeniem nagród na scenie pojawiła się jeszcze dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Płońsku Bożena Kaliściak, która składając pedagogom życzenia na ręce dyrektorów szkół wręczyła książki.
Chciałam złożyć najserdeczniejsze życzenia w imieniu własnym i wszystkich bibliotekarzy, bo biblioteki są naturalnym partnerem wszystkich szkół, przedszkoli.
Rozpoczynamy plejadę gwiazd, bo nagrody otrzymają dziś ci najlepsi z najlepszych, stwierdziła dyrektor Mikołajewska, rozpoczynając kolejny punkt programu, czyli wręczanie nagród. Szczególnie uhonorowano Janinę Mońską, nauczycielkę, która obchodziła w tym roku złoty jubileusz pracy w szkole. Następnie wyróżnienia z rąk burmistrza otrzymali wszyscy dyrektorzy płońskich szkół i przedszkoli. Na zakończenie części oficjalnej przed zebranymi w Miejskim Centrum Kultury pedagogami wystąpił jeszcze Szymon Kusarek, który zaprezentował znane i lubiane polskie piosenki. Na płońskich nauczycieli czekał jeszcze tradycyjny poczęstunek. W naszym mieście na dobre zagościła już jesień. Jest jednak jedno takie miejsce, w którym wcale tej pory roku nie widać. Jest to Płońska Galeria P. Od minionego piątku 14 października gości tam wystawa pod tytułem Martwa natura i kwiaty. Płońszczanie do 2 grudnia mogą oglądać niezwykle radosne i barwne obrazy przygotowane przez trzy artystki, uczennice profesora Aleksandra Turka.
Barbara Bieńkowska, Jolanta Kurzela i Bożena Woźniak, bo o nich mowa, pojawiły się w Płońskiej Galerii P na godzinę przed wernisażem i wcale nie kryły swojego zadowolenia.
Wielkie, wielkie podzięki należą się pani Bożence Kłosińskiej. Naprawdę my tak naprawdę nie przyłożyłyśmy tu nawet palca. Wszystko zorganizowała pani Bożenka. Jest nam tu niezmiernie miło i sympatycznie.
Niestety z przyczyn zdrowotnych na wernisaż nie dotarł nauczyciel malarek prezentujących w Płońsku swoje dzieła. Artystki musiały zatem zaprezentować się same. Motto artystyczne jednej z nich brzmi: prawdziwa sztuka to taka, która powstaje dzięki potrzebie tworzenia. I oglądając obrazy tych trzech niezwykle utalentowanych pań, widzi się tę potrzebę tworzenia, mimo wykonywania innych zajęć i pracy zawodowej. Przygodę ze sztuką artystki rozpoczęły na Uniwersytecie Trzeciego Wieku w Błoniu, gdzie ich nauczycielką była Anna Sobierajska. Od kilku lat natomiast szlifują swoje umiejętności w szkole profesora Aleksandra Turka i są członkiniami Związku Artystów Plastyków Polska Sztuka Użytkowa w Warszawie. Bożena Kłosińska, opiekun Galerii P, podczas uroczystego otwarcia wernisażu pytała artystki o powody podjęcia decyzji o rozpoczęciu malowania. Najoczywistszym wydaje się powód Jolanty Kurzeli, która zdawała maturę z malarstwa, więc było jej ono świetnie znane. Bożenę Woźniak, z wykształcenia ekonomistkę, zainspirowały dopiero zajęcia na Uniwersytecie Trzeciego Wieku w Błoniu.
Jako młoda osoba byłam zawsze zainteresowana sztuką. Mieszkałam blisko Zachęty, więc chodziłam tam nawet na różne takie pogadanki.
Barbara Bieńkowska natomiast przyznała, że próbowała malować jeszcze będąc panną. Później, gdy wyszła za mąż, obowiązki rodzinne wygrały ze sztuką. Dopiero Uniwersytet Trzeciego Wieku odnowił w niej chęć malowania. Płońszczanie mogli zadać artystkom kilka pytań. Jedną z osób zastanawiało, które kwiaty jest namalować najciężej. Jednak artystki odpowiedziały, że zależy to od indywidualnych umiejętności. Podczas wernisażu obecna była również wiceburmistrz Teresa Kozera, która stwierdziła, że niezwykle kolorowe, radosne i optymistyczne obrazy wynagrodzą mieszkańcom naszego miasta smutne i szare jesienne dni. W sobotę 15 października na Zalewie Ochronnym Nowym Mieście odbyły się zawody spinningowe juniorów i seniorów członków Koła Polskiego Związku Wędkarskiego Nowe Miasto. Konkurs zorganizowano z okazji 35-lecia istnienia koła. Zawody rozpoczęły się o godzinie 8:30 i trwały 4 godziny. Dla trzech pierwszych uczestników organizatorzy przygotowali puchary, a dla wszystkich zawodników pamiątkowe dyplomy. Wędkarstwo spinningowe to najpopularniejsza w Polsce metoda połowu ryb drapieżnych. Służy głównie do połowu takich ryb jak szczupak, sandacz, okoń i sum. Podstawowym elementem ekwipunku każdego wędkarza jest wędzisko, kołowrotek oraz przynęty, blachy wahadłowe i obrotowe oraz twistery.
Członków koła PZW Nowe Miasto, które powstało w 1976 roku, mamy już od kilkunastu lat w granicach 300, ponad 300.
Zawody odbywają się z grafiku okręgu przynajmniej na naszym terenie 3-4-krotnie w roku. Oprócz tego mamy wewnętrzne zawody spławikowe, spławikowo-gruntowe i spinningowe. Członkowie naszej kadry klubowej, kołowej występują na zawodach okręgowych, zajmując ostatnio 4 września na zawodach okręgowych spławikowych, które odbyły się w Nowym Mieście na naszym zbiorniku. Drużynowo wygrała drużyna z Nowego Miasta na 15 drużyn całego okręgu ciechanowskiego. Mamy również osiągnięcia w skali krajowej, że mamy co roku zawodników w klasie junior na zawodach ogólnopolskich.
Po zakończeniu sportowych zmagań na wszystkich uczestników czekały kiełbaski z grilla. W niedzielę 16 października w hali sportowej w Płońsku odbył się ogólnopolski turniej tańca towarzyskiego. Organizatorem imprezy był Raciążski Klub Tańca Towarzyskiego Akcent. Honorowy patronat nad imprezą objął burmistrz miasta Raciąż.
10. turniej tańca towarzyskiego Puchar Burmistrza Płońska rozpoczął się o godzinie 10. Jako pierwsza na parkiecie zaprezentowała się tak zwana rekreacja, czyli dzieci w wieku 7-15 lat, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę z tańcem towarzyskim. O godzinie 12:15 przed zgromadzoną na trybunach publicznością wystąpiły pary sportowe. Kulminacja turnieju, czyli tak zwana gala, rozpoczęła się o godzinie 18. Dobre występy podczas niedzielnego turnieju zanotowali reprezentanci klubu Akcent Raciąż. W klasie E kategorii wiekowej 10-11 lat w kombinacji 6 tańców czwarte miejsce zajęła para numer 62 Weronika Kujawa, Dawid Gburczyk. Natomiast w kategorii wiekowej 12-13 lat tej samej klasy w kombinacji 8 tańców wysokie szóste miejsce wywalczyli Maria Decker i Jakub Murawski. W kategorii wiekowej powyżej 15 lat klasy B w stylu latynoamerykańskim drugie miejsce zajęli tancerze z powiatu płońskiego reprezentujący obecnie warszawski klub. Płońszczanka Magdalena Tomaka i Damian Kozłowski, mieszkaniec Załusk. W niedzielę do Płońska przyjechało 155 par z 53 klubów tanecznych, m.in. z Rzeszowa, Gdańska, Gdyni, Lublina, Warszawy, Kalisza, Torunia, Bydgoszczy, Kielc i Olsztyna. Puchary i medale za zdobycie miejsc 1-3 ufundował burmistrz Raciąża, natomiast nagrody rzeczowe Klub Akcent. Klub Tańca Towarzyskiego Akcent Raciąż powstał w 1991 roku. Aktywnie uczestnicząc w ogólnopolskiej rywalizacji tanecznej, organizuje każdego roku dwa ogólnopolskie turnieje tańca w Raciążu i w Płońsku. Wśród uczestników zajęć jest wielu laureatów turniejów tańca szczebla powiatowego i wojewódzkiego. Trenerem i instruktorem raciąskiego klubu jest Krzysztof Langiewicz. Mateusz Przyborowski, INFO Płońsk.
Już po raz 27 Miejska Biblioteka Publiczna im. Henryka Sienkiewicza w Płońsku zaprosiła naszych mieszkańców na biesiadę artystyczną. Tym razem w roli głównej wystąpiła Danuta Stankiewicz. W niedzielę 16 października w sali koncertowej Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Płońsku można było wysłuchać recitalu piosenek żydowskich.
Mein Szteitele, czyli Moje Miasteczko. Pod takim hasłem odbywała się kolejna biesiada artystyczna, która jest jedną z pereł Miejskiej Biblioteki Publicznej imieniem Henryka Sienkiewicza w Płońsku. Zgromadzona w sali koncertowej Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia publiczność dzięki recitalowi Danuty Stankiewicz miała możliwość przenieść się w żydowski klimat.
Bardzo się cieszę. Zawsze każdy koncert bardzo przeżywam, a zwłaszcza kiedy było się dwa lub trzy razy już w Płońsku, wprawdzie w bardzo dużych odstępach czasu. I pierwszy raz oczywiście jestem w tym miejscu, po pierwsze, a po drugie zawsze wielka niewiadoma.
Niedzielny koncert zbiegł się z dwoma historycznymi dla Płońska wydarzeniami. Otóż 16 października 1886 roku w nieistniejącym już domu przy ulicy Wspólnej, obecnie oznaczonym drzewkiem pamięci, urodził się jeden z twórców państwa Izrael i jego pierwszy premier Dawid Ben-Gurion. Natomiast 125 lat po tym wydarzeniu, 6 października bieżącego roku na placu 15 sierpnia oraz w Płońskim Lapidarium odbył się czwarty Marsz Milczenia upamiętniający 69. rocznicę likwidacji płońskiego getta.
Tamto zdarzenie było smutne i niewątpliwie mam część też utworów, które dzisiaj nie były prezentowane, które mają to zabarwienie właśnie liryzmu, smutku i tragedii, która spotkała społeczeństwo żydowskie. Tym bardziej, że parę miesięcy temu zrobiłam nowy program żydowski zatytułowany Warszawa ma, gdzie pokazuję między innymi film 10-minutowy o żydowskiej Warszawie. Na końcu właśnie po pokazaniu tej całej historii i tych miejsc wszystkich żydowskich w Warszawie pokazuje się na końcu jedna wzmianka, że z tej garstki 400 tysięcy Żydów została tylko niewielka ilość. Także wyobrażam sobie, jaki dramat tak samo w tych mniejszych miejscach, miejscowościach typu Płońsk. Płońsk jest zresztą symbolem takiego typowego miasteczka Bełc polskiego, żydowskiego.
Tuż przed rozpoczęciem koncertu w żydowski klimat mieszkańców naszego powiatu wprowadziła dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej Bożena Kaliściak, która wyraziła nadzieję, że niedzielna biesiada być może przywróci pamięć o miasteczkach takich jak Płońsk, które dziś wyglądają już zupełnie inaczej. I patrząc na reakcję zgromadzonej w sali publiczności, cel został chyba osiągnięty. Danucie Stankiewicz towarzyszył kameralny zespół klezmerski, Mirosław Kuźniak skrzypce i Dariusz Falana klarnet. Niedzielnemu recitalowi towarzyszyła też prezentacja zdjęć lokalnego fotografa Roberta Chudzyńskiego. Wystawa związana była z fascynacją jej autora twórczością pisarza pochodzenia żydowskiego Bruno Schulza. Ponadto każda z fotografii opisana była cytatem pochodzącym właśnie z jego prozy. Współorganizatorami niedzielnej imprezy był Polski Bank Spółdzielczy w Ciechanowie oddział w Płońsku oraz Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia.
Danuta Stankiewicz jest absolwentką Warszawskiej Akademii Muzycznej oraz Państwowej Szkoły Muzycznej drugiego stopnia. Artystka nagrała 13 albumów solowych, brała udział w licznych koncertach oraz programach radiowych i telewizyjnych. Wystąpiła m.in. w poznańskim kabarecie Tej czy wspólnie z Tadeuszem Drozdą. Niedzielny występ Danuty Stankiewicz nie był pierwszym w Płońsku i mamy nadzieję, że nie ostatnim.
Radością dla mnie samo było przybycie, bycie z Państwem tutaj największym jednak wyzwaniem i zawsze wielką niewiadomą, jak się będzie odbierało nowe piosenki, które dzisiaj zaprezentowałam. Mili Państwo, muszę Wam przyznać, że jesteście wyjątkowym miastem w Polsce. Proszę bardzo, miasto, które jest rozsławione w całym świecie, bo właśnie w tym miejscu, tu w Płońsku, urodził się ten, który stworzył Izrael, Ben Gurion.
I czekamy na kolejny koncert w Płońsku.
Bardzo bym chciała, mam nadzieję, że może następne piosenki powstaną również o Płońsku.
Zajrzyjmy po jeszcze większą dawkę informacji do tygodnika Wirtualny Płońsk. Oprócz wydarzeń, które uchwyciła kamera Płońsk TV, na łamach naszej gazety poruszamy jeszcze szereg innych tematów. Na stronie drugiej kolejny odcinek z cyklu Wjazd do obiektów MCSiR zamknięty. Choć przez 5 dni było można swobodnie zaparkować samochód na parkingu przy hali i basenie, to od ubiegłej środy łańcuchy ponownie zawisły na bramie. Przypominamy o kolejnym etapie przebudowy ulicy Płockiej. Jednokierunkowa jej część, jeśli warunki pogodowe na to pozwolą, będzie zamknięta do końca października. Większość z nas już dawno zapomniała o wakacyjnych wyjazdach. Tymczasem blisko 400 osób z Płońskiego Koła Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów brało udział w kilku turnusach wypoczynkowych. Gdzie odpoczywali nasi seniorzy i jak się bawili, dowiedzą się Państwo z artykułu Mateusza Przyborowskiego. Zachęcamy również do lektury artykułów sportowych. W tym numerze przeczytać można o świetnych występach piłkarek z Mystkowa oraz wyjątkowym sparingu Tęczy Płońsk, która zagrała przy Łazienkowskiej z Legią Warszawa. Teraz jeszcze kilka zaproszeń, najpierw sportowe. W czwartek 20 października od godziny 10 w Dolinie Płonki rozgrywane będą indywidualne Mistrzostwa Płońska w biegach. W sobotę o godzinie 15 na Stadionie Miejskim Płońska Tęcza zmierzy się z MKS-em Przasnysz. Natomiast w niedzielne przedpołudnie w Dolinie Płonki odbywać się będzie 13. ogólnopolski bieg imieniem Piotra Sękowskiego. Z wydarzeń kulturalnych serdecznie zapraszamy w niedzielę o godzinie 17 do sali Kina Kalejdoskop, gdzie wystąpią soliści i orkiestra reprezentacyjna Wojsk Lądowych. Nasz cotygodniowy serwis informacyjny dobiegł końca. Zapraszamy w przyszłą środę. Do zobaczenia.